Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy poszukiwać tego oto stwora, radioaktywnego stwora, zielonego. Idziemy szukać, co? Dzień dobry. Przepraszamy. Przepraszamy, możemy na chwilę? Poszukujemy takiego mm, potwora, można powiedzieć, <laughs> takiego. Czy wiecie Państwo, e, czy są tutaj e, takie rzeczy? A wiecie chociaż, co to jest? Nie,
Nie, też nie wiem.
nie, pierwszy raz. Ale jak to wygląda, chociaż może Pani powiedzieć?
No wiem, że to jest w kolorze zielonym.
Kurczę, a może tak, nie wiem, bo to tak. A może Państwo, oj, może Państwo wiedzą, kurczę, te włosy mi przeszkadzają. Może Państwo wiedzą, co to jest? Tutaj jest też drugi obrazek pomocniczy. Wiedzą Państwo może?
Nie. Trudno powiedzieć. Nie, to jakieś worki z, z takiej obrośnięte yy, brudem zielonym.
Od siedemdziesięciu.
No bo właśnie my też szukamy takich rzeczy. Powiedzieli nam, że w centrum, więc biegniemy. Problem w tym, że ja jestem uczulona na, na jabłko. Spróbuję, poświęcę się dla was. Czy wiedzą Państwo, co to jest?
Nie. Galaretka? Nie, nie, nie.
Nie.
Takie, takie zielone, takie ślizgłe.
No właśnie, to tak, takie wodne coś wygląda, ale co to jest?
Nie, nie wiem. Nie, nie mam pojęcia, co to jest.
No nie, nie, nie wiemy.
A, a może wiedzą Państwo, gdzie można coś takiego znaleźć? Taki z wyglądu. Idziemy po galaretkę.
Zielona kostka lodu, nie?
Tak. Mamy pomocniczy jeszcze obrazek drugi.
To jest na pewno gofr.
No.
A to?
Polewa jakaś.
Kostka.
Czekaj, pokaż to.
Tak?
Co wygrałem?
Broku? Broku?
Co, tak, co wygrałem?
Tylko, tylko przywitanie, tak wie pan.
To co to było?
No, my też y, chcemy to ustalić, co to jest.
Pierwszy raz takie coś widzę.
O, okej, okej. Okay. Sorry. Yes, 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 okej, bye.
No skąd ja mogę? Ja nie widzę nawet. A co dopiero.
To zielone, ja nie wiem, o co chodzi.
Bo nagrywam taki materiał, szukamy takiego potwora, można powiedzieć.
Ej, a to ten, to nie było tego?
Jakaś brukselka?
Z pingwin... To nie było w pingwinach z Madagaskaru takie żelki, co tak się rozprzestrzeniały. Serio?
Pingwiny z Madagaskaru, żelki rozprzestrzeniające się?
Tak to wyglądało.
Tak? No dobrze. E, może Państwo mają coś takiego.
Różelina.
O.
To musi być zielona?
Musi być zielona.
Oj.
Mogę to zapytać się.
O kurczę, czyli będzie dzwonione. Dobrze, czekamy. Zdjęcie e, drugie pom- pomocnicze. Tutaj. Na...
Żelina jabłkowa.
Jeszcze raz, jeszcze raz?
Żelina jabłkowa.
Frużelina. Frużelinka, kochani.
No całkiem szybko.
Szybko, szybko, bo ile minęło?
Pół godziny.
Pół godziny aż. Dzień dobry, jesteśmy w lodziarni. Dzień dobry, pytanko małe mamy. Czy mają Państwo coś takiego? Jeszcze raz?
Nie mamy. Wygląda jak frużelina, ale nie wiem, co to jest.
Macie frużelinę jabłkową? Nie mamy. Niestety. Mamy, ja, mamy mango, jagodę, malinę i truskawkę.
No ale jabłkowe, jabłkowe. Jest! O Boże! Włącz to! O kurczę, a można poprosić takie, taką zieloną, zielone jabłuszko?
Na gofrze?
Na gofrze? Tak. To szybko poszło.
Dobra, możesz zabierać gofer. Robisz pierwszego gryza?
Bardzo robi wrażenie. Po, przetestujmy zapach.
Zapach?
To w ogóle, <laughs> no to w ogóle nie pachnie chyba.
Nie pachnie?
Nie. A dla ciebie pachnie?
Troszkę, ale raczej chyba bardziej gofrem.
Idziemy do Mieszka wypróbować to maleństwo tego.
Maleństwo, czyli jednak nie potwór.
A może no taki, taki potworek. Chcesz zobaczyć? Bardzo. No i jak oceniasz?
Żelki albo kiwi.
A gdzie twój kolega jest?
Poszedł biegać.
A kurczę. A czyli, czyli co to jest?
No, kiwi.
Dobra. No i dzięki. Tak. <laughs> Frużelina, zielone jabłuszko. Zobaczymy, czy naprawdę jest takie dobre. Mmm. Hmm. Takie... Takie...
Dobre.
No dobre, dobre. Dobre.
Będzie to pani jadła?
Tak, tak, chce pan? Bardzo dobre. To ja już może skoń- skończę tę degustację. Może kolega, co trzyma mikrofon, chce.
A mogę gryza?
Tak, możesz.
Ma małego gryzka sobie wezmę. O. Mm. Mm. Za tym smakiem tęskniłem. A kolor piękny chyba.
Tak, taki...
Jak was będą brzuchy boleć, żebyście nie mówili, że to po obiedzie.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Tu nie ma czego oceniać. Frużelina jak zawsze na wysokim poziomie.
Poszukamy kogoś z naszych obozowiczów. Może ktoś z nich będzie chętny spróbować jakże wykwintnego, prawda, posiłku. Kawałek.
I jak?
A czy ja bym mógł spróbować?
Tak. Wow.
Taka jak zapamiętałem z, wy- z wybrzeża.
Co to, co to jest? Co to jest?
Frużelina.
To znaczy?
Zielone jabłuszko, frużelina.
Tak, wzbudza szacunek.
Dobrze. E...
Ciężko będzie przełknąć. Robi wrażenie.
I mam spróbować i ocenić, tak?
Tak, tak.
Mm. Bardzo dobry.
Tak?
Tak.
Tak?
Osobiście mi bardzo smakuje.
Kupisz?
Może.
A e, czy pan odważy się, prawda, spróbować takich rzeczy?
Ale to niehigieniczne.
Ale, ale, smak, ale smakowite.
Pozwolę sobie już nadkroić.
Czuję tu takie nutki lekko kwaskowe, ale też słodycz. I taki wyważony aromat gofra pieczonego dwieście pięćdziesiąt stopni. Mm, promenada naprzeciwko morza, zielone barierki. Mhm. Było troszeczkę słońca. Ostateczna moja ocena cztery na dziesięć.
Maciek, jak ty to możesz jeść? No i właśnie, właśnie o tym mówiłem, to przynosicie takie, to przyjdzie taki z Warszawy niby, a to, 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 zero w ogóle kultury, higieny, niczego.
Polecamy.
Mhm.